Stopy procentowe w Polsce po raz kolejny spadły. Przy czym tym razem ten spadek był dużym zaskoczeniem, bo Rada Polityki Pieniężnej obniżyła dwudziestego ósmego maja niespodziewanie stopy procentowe do symbolicznych jednej dziesiątej procent. Spadek z zero przecinek pięć na zero przecinek jeden procent faktycznie nie powoduje jakichś dużych zmian gospodarczych, ale na pewno powoduje to, że wszyscy odkładający pieniądze na lokatach i oszczędzający muszą uwzględnić niskie oprocentowanie i jednocześnie wysoką inflację. Łącząc te rekordowo niskie stopy procentowe z nadal dość wysoką inflacją rzędu trzy i pół procent, mamy w tej chwili w Polsce rekordowo ujemne realne oprocentowanie. To ważna informacja dla wszystkich oszczędzających, którzy chcąc unikać ryzyka, niestety godzą się na to, że ich środki będą realnie o kilka procent w skali roku traciły. Na decyzję Rady Polityki Pieniężnej nie zareagował polski złoty, co było dużym zaskoczeniem, bo przy rekordowo niskich stopach procentowych raczej powinien się osłabić. Na ten moment na rynku walutowym jest spokojnie, ale trzeba pamiętać, że decyzje o stopach procentowych przekładają się na rynek walutowy także w dłuższym terminie.
Europa przygotowuje się na gospodarczą odbudowę po recesji i po trwającej pandemii. Na razie najbardziej szczodra wydaje się Komisja Europejska, która przewiduje plan odnowy gospodarczej za siedemset pięćdziesiąt miliardów euro. Z tego pakietu Polska miałaby otrzymać ponad trzydzieści siedem i pół miliarda euro w formie dotacji. To gigantyczna gospodarcza stymulacja, która oznaczałaby, że w ciągu czterech lat polska gospodarka nie tylko stanie na nogi, ale dostanie także potężny impuls rozwojowy. Gdyby taki rozkład pieniędzy w Unii Europejskiej się utrzymał, to oczywiście Włochy i Hiszpania otrzymałyby dużo więcej, ale największym beneficjentem tego byłaby właśnie polska gospodarka. Oznaczałoby to, że skala najbliższych czterech lat to kolejne wyraźne umocnienie się złotego, wzrost wiarygodności polskiej gospodarki, a także solidny wzrost P K B, czyli także zyski dla warszawskiej giełdy.
Ostatnie dni maja przynoszą wyraźne umocnienie się polskiej waluty. W stosunku do dolara złoty umocnił się z poziomu cztery złote dwadzieścia groszy do niemalże równych czterech złotych. Tak silne umocnienie się krajowej waluty ostatni raz mogliśmy obserwować w dwa tysiące dwunastym roku, a więc niemal osiem lat temu.
Jednocześnie ta skala umocnienia to efekt niespodzianki, jaki sprawiła Komisja Europejska, zapowiadając, że plan odbudowy europejskiej gospodarki po pandemii będzie przewidywał duże transfery gotówki do poszczególnych państw, a w tych, wśród tych państw polska gospodarka ma być jedną z tych, która otrzyma niemal najwięcej. Dla wszystkich miłośników mocnej polskiej waluty niestety poziom czterech złotych może okazać się poziomem granicznym, bo mniej więcej tyle polski złoty kosztował jeszcze we wrześniu, czyli w czasach mocno przedpandemicznych. A zatem dalsza sytuacja i rozwój na kursie dolara do złotego będzie uzależniona od tego, czy uda sforsować się barierę czterech złotych. Na razie nic tego nie zapowiada. Konsumenci w Polsce ostatnio pokochali złotówki, ale tylko te złotówki, które mogą schować wprost do portfela. Zgodnie z danymi Narodowego Banku Polskiego przez pierwsze cztery miesiące dwa tysiące dwudziestego roku przyrost gotówki w obiegu w Polsce sięgnął blisko pięćdziesięciu miliardów złotych. Oczywiście zdecydowana większość, bo aż czterdzieści miliardów złotych, to gotówka, która pojawiła się w naszych portfelach w marcu i w kwietniu tego roku, a więc wtedy, kiedy sytuacja gospodarcza gwałtownie się pogarszała, a dodatkowo niepewność wśród konsumentów mocno rosła. Oznacza to, że w tej chwili nosimy sporo pieniędzy w naszych portfelach albo mamy je schowane w materacach. A niestety inflacja działa każdego dnia i każdego dnia te gigantyczne środki niezainwestowane niestety tracą.